Hej kochani, długo już tutaj mnie nie było. Zniknęłam na jakiś czas z internetu. Musiałam nieco przeorganizować swoje życie i tak samo swoje priorytety i strasznie długo się jak gdyby ogarniałam, żeby nagrać ten filmik, bo czuję ogromne poczucie winy i to głównie dlatego, że obiecałam wam, że będę publikować te filmiki regularnie co tydzień, nawet 2 razy w tygodniu. I prawda jest taka, że na ten moment nie jest to po prostu możliwe. I miałam ogromnie trudny czas pogodzić się z tym. Takie są po prostu realia. Było kilka rzeczy, które przez dłuższy czas były moimi priorytetami i naprawdę po prostu robiłam wszystko, żeby wyrobić się czasowo z tymi wszystkimi obowiązkami, które na siebie wzięłam. I na dłuższą metę okazało się, że nie jest to po prostu realne. Nie daję po prostu rady priorytetyzować tych wszystkich rzeczy. I w szczególności teraz doszło kilka dodatkowych rzeczy, które po prostu nas nieco stresują. Tak więc przez te ostatnie 2-3 tygodnie czułam się ogromnie przytłoczona i prawda jest taka, że sama jak gdyby wzięłam na siebie te obowiązki, mam do tego skłonność, że zazwyczaj biorę na siebie za dużo obowiązków i w danym momencie, i to nawet przez jakiś czas, jest to w porządku, jak gdyby daję radę z tym wszystkim, a po jakimś czasie po prostu się wypalam i nie jestem w stanie dalej jak gdyby tak funkcjonować. I przez ostatnie właśnie tak 2-3 tygodnie czułam się po prostu jak ślimak. Dosłownie było mi strasznie ciężko się skupić, bo wiedziałam, że po prostu okej, muszę szybko się tym zająć, skończyć to i następnie przejść do następnej rzeczy i też się na tym skupić i to jak najszybciej skończyć, bo tych obowiązków było tak dużo, że się po prostu z nimi nie wyrabiałam. Pomimo, że jest dla mnie bardzo właśnie ciężka decyzja, bo nie będę w stanie <laughs> poświęcić, to było tak dużo czasu, jak myślałam. Mam nadzieję, że to się zmieni w niedługiej przyszłości. Po prostu jest teraz kilka rzeczy, którymi muszę się zająć, które są ważniejsze i mam ogromne poczucie winy, że to robię, pomimo, że wiem, że nie powinnam, ponieważ ja to tak już mam, że jak komuś coś obiecam, to po prostu staram się w tym postanowieniu trwać jak najdłużej, ale no nie chcę, żeby to po prostu miało negatywne skutki na mnie i Nie jest tego warte, jak gdyby. Moje zdrowie psychiczne jest bardzo ważne, dlatego też muszę coś zmienić. <laughs> Nadal będę tutaj wrzucała filmiki. To się nie zmieni, tylko po prostu nie chcę Wam obiecywać, w jakie dni będę wrzucała te filmiki, bo to wszystko zajmuje sporo czasu. Muszę nagrać filmiki, <laughs> muszę je następnie zmontować, później wrzucić na kanał. Filmiki będą się nadal pojawiały, tylko nie będę mieć żadnego schematu, kiedy będę je wrzucała. Bo dla mnie to po prostu było za dużo presji, za dużo stresu i jak gdyby to też zabrało mi trochę motywacji i takiej radości z tworzenia tych filmików. Nie chcę, żeby YouTube stał się dla mnie, no nie wiem, takim negatywnym obowiązkiem. Od zawsze tutaj tworzyłam filmiki z ogromną radością, dla mnie to po prostu jest coś, co lubię robić i nie chcę, żeby to się zmieniło. Muszę pewne zmiany właśnie tutaj wprowadzić. I jedną z tych zmian będzie to, że po prostu nie ma schematu, w które dni będę wrzucała filmiki. Jak tylko po prostu mi się uda i nagrać filmik, i zmontować, i wrzucić na kanał, to wtedy po prostu będę wrzucała. I tyle. Dawno nie było właśnie pytań i odpowiedzi, tak więc na Instagramie postaram się Was niedługo spytać właśnie po opublikowaniu tego filmiku o pytanie. I też przygotowałam w końcu, zmontowałam filmik o Invisalign. Kilkoro z Was pytało się właśnie o filmik o Invisalign. Jak widzicie, <laughs> moje nakładeczki są. Od roku nagrywałam cały czas materiał regularnie, za każdym razem, gdy zauważałam jakieś zmiany, czy też miałam po prostu coś ciekawego do podzielenia się z Wami, czy też jakieś rady, co po prostu u mnie się sprawdziło, a co nie. I też no, to wszystko po prostu nagrywałam przez cały okres i naprawdę mam sporo po prostu materiału, wideo i staram się właśnie to montować. Jeśli ten pierwszy filmik się dobrze przyjmie, jeśli będziecie zainteresowani, to oczywiście postaram się dokończyć tę serię i wszystkie właśnie filmiki opublikować. Także oczywiście jak skończę kurację, to też pojawi się z tego filmik, jeśli oczywiście będziecie zainteresowani.
Yeah.
Now, ooh, I think the black will look better. Like this one looks,
To you.
the black is in bad condition. Where do I put it?
I would.
Oh, finally. Oh, it's black.
Sorry. So you put that in the middle. Hold on. That seems good.
Okay. Torchik.
Like, oh, just kidding, I'm making stock footage like everyone else. Kidding, I'm making stock footage.
Dawno nie było haula z iHerb. W ogóle dajcie mi znać, czy kupujecie tam nadal rzeczy w tym sklepie internetowym, ponieważ nie jestem pewna, jak z wysyłką do Polski teraz to wygląda. Czy trzeba płacić właśnie jakieś cło za każdym razem. Kiedyś to było tak, że to było trochę tak losowo i chyba nawet na takie małe paczuszki nie były w ogóle właśnie brane do cła, ale nie wiem, jak jest teraz. Bo jak wysyłałam ostatnio, właśnie nie ostatnio, ale jakiś rok czy 2 lata temu mojej siostrze wysłałam iPhone'a, to musieliśmy zapłacić od tego cło. Pomimo, że tego iPhone'a kupiłam w Polsce w ogóle i wzięłam go ze sobą do Stanów i później go po prostu, jak kupiłam sobie nowego, to wysłałam siostrze ten starszy i oni tak, no, kazali nam co zapłacić. Tak się po prostu zastanawiam, jakie są teraz przepisy, jeśli ktoś wie, dajcie mi znać. Wolę, wiecie, kumulować, kumulować to wszystko i ze sobą wziąć jak latam, no bo po prostu się nie opłaca. Nie wiem, dajcie mi znać. Ale co tutaj mam? Słuchajcie, nakupiłam sobie herbatek. Już dawno właśnie takiej matchy nie piłam. To jest, wzięłam Grade A, czyli niby jest taka, są różne rodzaje tej herbaty właśnie matcha. Naprawdę bardzo łatwo trafić na taką okropnie smakującą właśnie herbatę matcha, która jest i ma taki sraczkowaty kolor i tak samo smakuje okropnie. Więc słuchajcie, zakupiłam sobie taką. I była też ta herbata matcha ceremonialna i za każdym razem ona jest po prostu rewelacyjna. Niestety jest bardzo droga, więc zaczęłam szukać innej i kupiłam właśnie tą. I ona jest jak gdyby, to nie jest ta najtańsza z tej firmy herbata matcha, jest jeden stopień poniżej tej ceremonialnej, więc jest o wiele tańsza, a podobno ma być takiej samej dobrej jakości. A, to było w promocji, pomadka. Bo wiecie, słuchajcie, kupiłam sobie tą pomadkę Isany w Polsce i miałam jedną pomadkę, przez <laughs> kilka lat ją używałam, kupiłam właśnie w Polsce taką oliwkową i ona była rewelacyjna. Tą nową kupiłam z aloesem i powiem wam szczerze, że nie działa aż tak dobrze. Więc nie wiem, czy skład się zmienił, czy po prostu te różne smaki mają różne składy, ale nie działa aż tak dobrze, więc Zobaczymy, przetestujemy tą. Miała bardzo dobrą opinię. No, tak więc zobaczymy. Bo na noc używam maski z Laneige, taka różowa. I ona jest świetna, ale po prostu nie chcę, nie lubię używać jej w ciągu dnia. Wolę coś w sztyfcie. O, słuchajcie, to jest moja ulubiona herbata jaśminowa. O, to są takie perełki. Ona jest bardzo droga, więc nie kupuję jej non-stop. Po prostu używaliśmy takiej zwykłej herbaty z Tea People. Teraz robię właśnie herbatę sobie po prostu taką, trzymam w lodówce, właśnie zalewam te liście herbaty i po prostu mam w ciągu dnia, mogę sobie pić tak na zimno. Ale chciałam właśnie poeksperymentować i znaleźć nieco lepszą herbatę jaśminową, jak ta, ale będzie tańsza. <laughs> Ponieważ sporo tej herbaty ostatnio używam właśnie, bo jak się taki cały dzban robi herbaty, to trzeba tam wsypać 5 łyżeczek herbaty, więc bardzo szybko mi się ta herbata kończy. I kosztowała chyba $14 za to opakowanie. To jest 85 gram. I ta herbata jest niesamowita, więc jak najbardziej się opłaca, ale postanowiłam, że wypróbuję tutaj organiczną herbatę, właśnie jaśminową. To są takie zwykłe liście, nie perełki. Tylko że to jest organiczna herbata. Tutaj mamy 453 gramy herbaty. Starczy na <laughs> bardzo, bardzo długo, a kosztowało to mniej niż chyba $20, bo też było w promocji. Więc mam organiczną herbatę jaśminową, ogromny wór i mam nadzieję, że będzie to dobrze smakowało. Nawet nieco lepiej niż tą herbatę, którą mam, ponieważ ta herbata jaśminowa, którą mam, ona wydaje mi się, że nie jest organiczna. Spoko smakuje, ale wiecie, chciałabym coś, żeby było bardziej intensywniejsze w smaku. I te perełki, <laughs> one są, ale właśnie, jak już Wam mówiłam, jest droga, więc szukam takiej alternatywy, która byłaby nieco tańsza, ale tak podobna w smaku jak ta moja ulubiona herbata. No, dam Wam znać, czy faktycznie jest dobra. Najlepszy deal, jaki ostatnio znalazłam. O, w ogóle słuchajcie, co do dealów. W końcu kupiłam sobie monitor. Był w ogromnej promocji. Marzyłam o tym monitorze od 2 lat, od kiedy on praktycznie wyszedł. Jak tylko go zobaczyłam, to po prostu to było to, co chciałam. I jak na monitor był bardzo drogi, więc ostatnio właśnie był w promocji i zaoszczędziłam jakieś $400, więc tak, <laughs> więc jestem zadowolona. Ale w ogóle zauważyłam, że mnóstwo rzeczy, mnóstwo sprzętów ostatnio jest w promocji. Jest inflacja i chyba ludzie przestają już kupować nadmiernie rzeczy. Tak mi się wydaje, więc dlatego tyle rzeczy jest po prostu w promocji. Co jest ciekawe, ale też nie wszystkie rzeczy, bo widzę, że to są rzeczy, które normalnie ludzie nie potrzebują, ale mogą kupić. Wiecie, takie rzeczy, które po prostu kupuje się raz na kilka lat I większość osób po prostu nie potrzebuje. Ale to jest dosyć ciekawe, że po prostu ogrom tych wszystkich właśnie promocji teraz jest właśnie na początku roku. Ale to też jest związane z tym, że to no, styczeń jest taki nieco wolniejszy miesiąc, właśnie początek roku. Ludzie chyba nie wydają pieniędzy, ponieważ wydali już mnóstwo pieniędzy na święta, chyba pod koniec roku też właśnie Black Friday jest pod koniec listopada. Więc to jest ciekawe, że właśnie teraz widzę, że są super promocje. Zazwyczaj można było tylko zobaczyć właśnie no, na Black Friday. Nie wiem, czy też w Polsce to zauważyliście, czy tylko tutaj właśnie w Stanach po prostu ludzie <laughs> przestali kupować rzeczy. Tak się zastanawiam. Też banki oferują konta oszczędnościowe prawie 4%. To jest po prostu niesamowite, bo pamiętam, jak jeszcze oferowali jakieś 0,75%, przeskoczyło to wszystko i z dnia na dzień chcą, żeby ludzie trzymali pieniądze w bankach. Ostatnio robiłam oczyszczanie mojej szafy i porobiłam właśnie zdjęcie i wystawiłam sporo rzeczy na sprzedaż, w których nie chodziłam. I zauważyłam, że najczęściej ostatnio przynoszę właśnie sweterki i mam tylko jeden problem. Jeśli chodzi o sweterki, to jest tak, że zazwyczaj na metce jest napisane, można prać ręcznie, nie w pralce, albo można także oddać do pralni. No i kilka sweterków takich miałam, które można prać ręcznie. No i uprałam je ręcznie, a one i tak się skurczyły. I no właśnie, więc tak się zastanawiam, jak można rozpoznać, że dany sweterek się skurczy w praniu lub nie. Oddawanie po prostu sweterków do pralni, a jako że noszę je po prostu non-stop na zmianę, to jest trochę czasochłonne i drogie, więc tak się zastanawiam, czy jest jakaś metoda na sprawdzenie, czy się sweterek skurczy w praniu, czy nie. Jeśli macie jakieś triki, bo szkoda mi co chwilę oddawać te sweterki do pralni i jeśli mogłam po prostu je w domu ogarnąć, ładnie uprać, to czemu nie? Ale po prostu nie wiem. Nie wiem, jak sprawdzić, czy właśnie się nadają, czy nie. Bo też miałam jeden sweterek, który był wyłącznie do pralni, można go było do czyszczenia oddać do pralni. Uprałam go w pralce i nic się nie stało. Normalnie po prostu nic się nie skurczył a wszystko było w porządku, więc to naprawdę jest takie trochę losowe, a sweterki nie są tanie tutaj, więc nie chcę ryzykować. No tak.
How many more years until people are burned out on THC and CBD? In California, it's just been around for so long.
Już czuję, że mi ta maść końska faktycznie działa. Tak po prostu czuję, że mam lekko rozgrzaną ten skalp, skórę głowy, więc teraz nałożę taką, to jest taka odżywka, serum właściwie reparujące zniszczone końcówki. Ogólnie lubię właśnie takie serum używać po nałożeniu wcierki, to dodatkowo właśnie odżywia włosy. Zazwyczaj muszę przyznać, że zapominam, powinnam tak naprawdę używać co noc, ale właśnie używam co 2 <laughs> dni przez to, że zazwyczaj nakładam właśnie po wcierce, bo już mam taki rytuał, a czasami po prostu właśnie no, zapominam, żeby tak zrobić to codziennie. Też się obawiam, że mi trochę przytłuści włosy, więc to też wpływa na to, że <laughs> zapominam, bo no jest to dosyć taki odżywczy krem, ale no. To jest ten organizer na kosmetyki tutaj. O, jak się prezentuje i te, o, można nawet wyjąć. I wszystkie takie małe rzeczy mi się zmieściły. Tak więc mam teraz jeden taki organizer i jak będę po prostu właśnie, a zresztą nawet teraz bym mogła przetrzeć. No i to jest o wiele bardziej zorganizowane, słuchajcie, bardzo mi się to podoba. Będzie mi o wiele łatwiej tutaj to ogarniać teraz.